Miałeś ciężką rolę, ponieważ rozpoczynałeś dzisiejszy kabareton. Jak poszło? Wszystko w porządku?
Nie, tam ciężka rola to nie ma. Jak ktoś wychodzi jako pierwszy, to mówi, o najciężej ma ten, który wychodzi jako pierwszy. Jak ktoś wychodzi jako trzeci, to mówi, nie, najgorzej to mają ci, którzy wychodzą jako trzeci. Jak ktoś wychodzi jako ostatni, no to najgorzej mają ci, którzy wychodzą jako ostatni. To nie ma specjalnego znaczenia. To jest urokliwe miejsce, że tutaj ludzie przychodzą, chcą się bawić. Wiadomo, że sala kongresowa, legenda i tak dalej, że jakiś taki dreszczyk dodatkowych emocji jest, ale się okazuje, że ta sala mimo swoich gabarytów, mimo swojej wielkości ma, użyję takiego słowa, kameralny klimat, że tam wszystko bardzo dobrze słychać, w miarę, nie mówię, że z 47 rzędu, ale z tych pierwszych 20 rzędów naprawdę dobrze widać. I jest fajnie i to jest takie klasyczne granie do publiczności biletowanej, więc oczywiście no, odejmując tę otoczkę, która wiadomo towarzyszy, że tutaj grali Rolling Stonesi, że tutaj przemawiali partyjni dygnitarze, że tu się działo tyle rzeczy, ile się wydarzyło, że tutaj niedawno został odwołany chyba tu Waldemar Pawlak, to było to w Kongresowej? Nie, to nie wiem, czy to było w Kongresie. Dobrze.
Sprawdzimy.
Sprawdzimy, tak, dokładnie, ale że było tutaj mnóstwo wydarzeń, że tutaj, nie wiem, regularnie występuje Bobby McFerrin i wyjść sobie na taką salę kongresową, no to oczywiście jakiś ten dygot w kolanach jest nieco większy, ale naprawdę bardzo było sympatycznie. Oczywiście nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, bo to dopiero mamy za sobą, spojrzę na zegarek, 25 minut imprezy, rozpoczęliśmy z 5-minutową obsługą, to jeszcze się może dużo zdarzyć. Póki co odpukuję w niemalowane drewno, oby tak dalej.
Powiedzmy.
Dobrze, niemalowane, malowane, no to lakierowane.
Występie udało się rozbujać salę kongresową.
A, proszę, ja ciebie.
Tak się bujała, że do teraz nie może przestać.
Że nie ma, po pierwsze,
Aż się bombki często nachoją o wszystkie, i one przyklejone są.
Tak, no, nie, to nam mówili, że to nawet Maryla Rodowicz nie zrobiła takiego show, jakie myśmy zrobili. No.
Nigdy nie zrobiła.
No nie, naprawdę, rewelacja, rewelacja.
Ja widzę, że macie nowego członka w kabarecie, czy nie?
Tak, bardzo się cieszymy.
Przyplątał się. Przyplątał się Tomek z Puka.
Tak, naprawdę?
Naprawdę, to Tomek.
To Tomek.
Nie, nazywam się Michał Zenker, jestem jednym z...
Zenkner.
Właśnie ten, jestem jednym z założycieli kabaretu Hlynur.
I mam parcie na szkło. <laughs>
No nie, to nie, to idę.
Nie, Tomek.
Tomek.
Tomek, wracaj.
Znaczy Michał.
Michał, po prostu masz fajne przebranie Tomka z Puków. Dobrze nam się grało, ale czy się udało rozbujać choinkę?
Miałem wrażenie, widząc niektórych, którzy wchodzili do sali kongresowej, że już byli rozbujani. Przed wejściem.
Tak?
Tak.
Znaczy ja powiem obiektywnie, że Hlynurowi się udało rozbujać później puk trochę. Wiadomo, ale...
No, puk słabo.
No. Puk dobił, tak.
To może moralnie podniosłem tak do tego poziomu, co Hlynur był.
Co, Hlynur?
No.
Myślisz?
Udało nam się rozbujać salę.
Udało nam się tak, ludzie się śmiali i klaskali, czyli chyba się rozbujali. Także fizycznie się nie rozbujała, że w sensie, że jak statek, ale było chyba w porządku, tak mi się wydaje.
Jest z nami Ścibor Szpak, który tutaj szeleści.
Który zwykle kolekcji na choince.
Tak, już teraz nie na kiełbasach, tylko na choince grasz.
Właśnie doznaję, teraz to jest właśnie ten błysk, to jest ten atak, którego doznaję czasem i myślę sobie, że chętnie bym zagrał na choince, bo grało mi się bardzo dobrze. Właściwie tak, bardzo dobrze i sala się ruszała cała. Mhm. Cała sala się ruszała. Nie, no było fajnie, no co tam gadać dużo. Jak na takie gremium, na tylu widzów, którzy siedzą dookoła, rzadko występuję przed tak dużą publicznością, wszystko to są dwie, trzy osoby, nie, tam w domu. Więc nie, jak na tyle osób, to reakcje, na tak kameralny numer, przynajmniej jak kiełbasofon, bo on jest kameralny, wymaga dialogu z publicznością, że mówi się, prawda, do nich coś tam, popatrzcie, powiedzcie coś do mnie. Jak na taki numer, to ja ich w ogóle nie wiedziałem, nawet nie wiedziałem, czy oni tam są i było dużo, oni byli gdzieś tam w tle, ale mówili coś do mnie, więc jak na takie warunki było świetnie, świetnie, świetnie. I jeszcze śpiewałem reggae, co bardzo lubię robić, razem z koleżanką.
Pomyślałem sobie, jak udało się to Rolling Stonesom, to pewnie nam się nie uda. <clears throat> Ale chyba nie było najgorzej. Nie było najgorzej, chociaż nie wiem, jak było dobrze w czasie występu Rolling Stonesów, bo nie było mnie wtedy na świecie.
O co chodzi w tej imprezie? Generalnie chodzi o to, żeby zrobić fajny kabareton. To tak mówiąc najprościej, o co chodzi? To o to chodzi. Pomysł na to, na kabareton jest taki, żeby przyjechały kabarety z różnych polskich miast i powiedziały, co myślą o warszawiakach. Żeby zrobić imprezę z jednej strony oczywiście pod tytułem kabaret, bawimy się sympatycznie, ale z drugiej strony, żeby pojawił się element tak zwanego hardcore'u. Nie wiem, bo jeszcze nie wiem, co kabarety pokażą, czy się wszyscy odważą, no przynajmniej, bo każdy miał przygotować jeden numer taki mocno warszawski w klimacie, w stylu. Tak dalej. Czy nam to wyjdzie? Zobaczymy.
Jest to impreza folklorystyczna, na której występują słynne kapele ze wsi Wieledwie spod Białej Podlaskiej. Jest też kilka zespołów rockowych i dwa heavy metalowe.
Jak to kabareton warszawski.
Chyba przegapiłam parę rzeczy.
Być może, nie wiem, co ty robiłaś dzisiaj, co? Ja cię nie widziałam w ogóle na tym. Nie no, jak na kabaretonie warszawskim, no jesteśmy w Katowicach i w krakowskim Spodku i wiadomo, no jest bardzo fajnie. Widziałem tutaj w ogóle, to też śmieszne, bo widziałem w korytarzu przed chwilą kabaret moralnego niepokoju, nie wiem, też jakiś kosmos przechodzili, nie wiem, czy mi się też przyśniło. Jakieś inne kabarety tu łażą, zupełnie nie wiem, skąd się wzięły na kabaretonie warszawskim. Natomiast mało kapel widzę w tym roku, zdecydowanie tych ludowych. Dużo mniej niż bym się tego spodziewał. Właściwie jeszcze nie widziałem żadnej i jestem zagubiony trochę.
Chodziło z mojego punktu widzenia o to, żeby tu przyjechać oraz wystąpić pod koniec, bo tak zostaliśmy ustawieni i potem odśpiewać wspólnie pieśń o naszej Warszawie. W związku z tym przyszła mi do głowy właśnie parodia tego utworu Mieczysława Fogga, ale może nie będę mówił o tym publicznie, bo spalę. Więc oczywiście jak każda impreza kabaretowa miała na celu zgromadzenie publiczności, rozbawienie jej i wysłanie bezpiecznie do domu.
I zakończyło się to sukcesem?
Z mojego punktu widzenia tak, nikt nie zginął, nikt nie został ranny i nikomu chyba nawet nic nie zginęło, nie dość, że nie zginął sam.
A co najbardziej lubisz w Warszawie? W ogóle jest taka rzecz, którą lubisz w Warszawie?
Nie, no to oczywiście, że tak. No, nie, czy mogę powiedzieć, warszawianki są piękne, ale to Polki są generalnie niezwykle pięknymi istotami. Są to bez dwóch zdań. Mamy dwa fantastyczne stadiony. Mówię o Pepsi Arenie i mówię o Narodowym. To oczywiście takie rzeczy cieszą. Mamy metro Młociny, czyli praktycznie pod moim domem, że można sobie do centrum dojechać w 8 minut czy w 10 minut. Ja z tego regularnie korzystam. Nie no, jest dużo plusów. Są fajne kluby. Brakuje mi, a można się poskarżyć, brakuje mi dobrego klubu stand-uperskiego. No wiem, że jest klub komediowy Chłodna, na Chłodnej, ale brakuje mi dobrej, rozśmieszają mnie moi szanowni koledzy i koleżanki z kabaretu, przepraszam. O, to by się jeszcze przydało, ale generalnie nie no, oczywiście no jest ten gigantyczny pęd, jest taka anonimowość, jest dziki tłum, no ale to rozumiem, że wypowiadamy się dla portalu kabaretowego, nie dla portalu socjologicznego, nie będziemy tam mówić o niedolegliwościach życia w Warszawie, ale to jest tak, że jeżeli ktoś przyjeżdża do Warszawy z zamiarem osiedlenia się, to raczej wyjeżdża się z tego względu, że się nie udało, niż dlatego, że nam się tak Warszawa aż tak strasznie nie podoba. No to chyba taka jest dla niektórych bolesna, a gdybym miał tak zdefiniować, no to właśnie coś w tym stylu, tak bym powiedział. Nie, no Warszawa z jednej strony oczywiście może odpychać, przerażać swoją wielkością, tempem i tak dalej, ale z drugiej strony ma w sobie coś magnetycznego, że przyciąga, że jak ktoś już tutaj zapuści korzenie, to zrobi wszystko, żeby te korzenie się nie wyrwały.
Drzwi obrotowe do Złotych Tarasów. Pozdrawiamy pana, który nam dzisiaj sprzedał motto, w ogóle myśl życiową. Panowie, to się odnosiło do drzwi, co prawda, ale panowie, z tymi drzwiami jest jak w życiu. Jak nie popchniesz, to nie pojadą.
Tak, bo myśmy nauczeni, że się drzwi same kręcą, bo u nas we Wrocławiu jest tak, że się same kręcą, a tu trzeba było pchać ręcznie i my staliśmy jak te ciule we dwóch Żeby No nie trwało.
Tak? We Wrocławiu się podchodzi, tak. No i dobrze nie trwało to tak długo też z drugiej strony. 5 minut w stosunku do wieczności.
Na szczęście ten pan z tyłu szedł, no i życie, nie, on ci powiedział, że życie się samo nie kręci, coś takiego, no.
Taki pomocnik filozof.
Tak, ale pomocnik filozof, który Nie, to akurat nie jest, to jest z innego sketchu, synku.
Tak. Jak nie popchniesz, to nie pojedziesz, wiesz. To nie Powiedział
<laughs> Ja ci potem powiem z jakiego. Mietek nie lubi jeździć na przykład po Warszawie samochodem. <laughs> Bierze bryczkę i przesiada.
Jak no, tak, transport konny tam.
No,
Hulajnoga.
Hulajnoga.
Hulajnogą, tak, raczej ten, nie, mnie przeraża ten ogrom ludzi. Mrowie, że tak się wyrażę.
A taka kawiarnia, gdzie ona była? Na Placu Zbawiciela. Tam nieraz przychodziliśmy na kawkę, tam przychodzi taki jeden aktor i myślę, że on się we mnie zakochał, ale może sobie wmawiam.
Nie, nie, na pewno się zakochał.
Zakochał się, nie?
Tak, tak.
Ja tylko powiem, że będę miał Krzysztof, a nie powiem jak dalej.
Daukszewicz.
<laughs> Cicho. Nie, nie Krzysztof, Daukszewicz.
Nie, Daukszewicz, ale nie Krzysztof.
Więc ja lubię te kawiarnie.
Nie lubimy. I jak jest brzydka pogoda, to jest szaro, a jak nie ma brzydkiej pogody, to nie jest to tak szaro.
Nie, ja wszystko lubię.
Lizus.
To ja też wszystko lubię.
To ja bardziej niż oni.
Bardzo lubię korki.
Okej.
Korki.
Thatcher. Korki Thatcher.
Są największe w Polsce, lubimy je.
Mi najbardziej w Warszawie podoba się wszystko.
Nie, nie, wam, nie mi, wam.
A wam?
Wampy.
Drugi raz opuścił.
Może test znajomości siebie nawzajem. Powiedz, co Ewa odpowiedziała na to pytanie, co jej się najbardziej podoba w Warszawie.
Na pewno wiesz.
Pałac Kultury.
Nie.
Tam, gdzie się ręce myje.
Ten aktor.
Toaleta. Ja wiem, ten aktor.
Ale nie mówię, jak on się nazywa.
Ten aktor, ale ja wiem, to jest taki aktor, taki on nosi kapelusz.
W restauracji jest.
Ja każde miasto lubię, naprawdę. Miasta są fajne. Każde duże, małe miasto jest fajne, bo można... Wciąga, chodzi się ulicami i się odkrywa różne rzeczy. Jest nieprzewidywalne, każde miasto jest nieprzewidywalne.
Tak, mam wszędzie blisko. Z tego powodu nie cenię Zakopanego. Znaczy nie to, że nie cenię w ogóle, tylko mniej cenię niż Warszawę, bo tam mam z kolei daleko. <clears throat> Zwłaszcza kiedy jadę z Warszawy.
Tak, coś w tym jest.
No bo jak jadę z Murzasichle, to mam bliżej. No. Cykl, znaczy różne rzeczy się składają na to, że lubię Warszawę. Zwłaszcza Pałac Kultury, bo komunikacyjnie jest połączony z nim tramwajem, metrem i autobusem i taksówką.
Jego początki.
Tak jeszcze na koniec takie pytanie, już pewnie widziałeś, że wszędzie są choinki porozstawiane, jakieś światełka. Czy jesteś właśnie za tym, żeby już od października tak pompować w ludzi ten nastrój świąteczny, czy raczej odpuścić i lepiej?
Nie, odpuścić zdecydowanie. Jestem zażenowany, jeśli widzę tam, nie wiem, w sierpniu czy w połowie lipca świętego Mikołaja, który już mnie namawia, żebym coś tam sobie kupił. Nie, no oczywiście mam wrażenie, że Chyba my wszyscy w jakiś sposób przegraliśmy wojnę ze światowym marketingiem, że to już nie są święta, tylko że to już są święta handlu, tak? Że to już nie są święta Bożego Narodzenia i to mnie oczywiście w żaden sposób nie cieszy. No, na całe szczęście to, jak się będziemy, nie wiem, tam zachowywali przy stole, jak sobie będziemy rozmawiali z tymi naszymi najbliższymi w wigilijny wieczór, jak będziemy rozmawiali z naszymi ukochanymi zwierzakami, bo one tam mogą się no to już zależy od nas i że to już specy od marketingu nie mają specjalnego wpływu. No a oczywiście, no to jak widzę, no dostrzegam ten cały kicz, śmieszy mnie to, nie podoba mi się to, no ale co zrobić? Nie ja to wymyśliłem.
W kabarecie święta mamy cały rok. No jest czubek, <laughs> proszę bardzo, jest jeden czubek, jest jedna bombka, ja jestem wiecznie zielony, także u nas święta są cały rok, dla mnie mogły być święta cały rok, ludzie się wtedy mili, uśmiechają się do siebie, co prawda tylko jeden dzień i to też po południu 24, a potem co wraca ta polska chryja, ale generalnie
Kuba jest wiecznie zielony. Tak, zwłaszcza w kolejce w supermarkecie. Cały rok jesteśmy na bani, więc <laughs> jak to w Wigilię.
No jeszcze, żeby tylko tak zimno nie było.
żeby zimno nie było, no zimno nie było, ale żeby śnieg był.
O.
Ja lubię pompować. Ale ja lubię przez cały rok, a nie od października. Tylko.
Mi też się podoba, jak jest napompowane, bo wtedy nie jest tak szaro w Warszawie, jest kolorowo.
I są korki, które bardzo pozdrawiamy.
Są korki kolorowe.
I pachnie choinkami.
Też.
Last Christmas jest fajny.
Zależy, co się pali. Dzień dobry.
To mi się w ogóle nie podoba, to jest oczywiste. No. To się nie podoba, bo to nie są święta, tylko to jest ciągnięcie pieniędzy i to jest tania, tandetne. Znaczy ja mam generalnie jakiś tam problem ze świętami, bo znaczy lubię bardzo Wigilię i Boże Narodzenie, wiadomo, bo to są święta, które zawsze się tam w domu gdzieś obchodziło. Natomiast nie kręci mnie w ogóle wciąganie tych świąt w sklepy, w ten cały korowód telewizyjno-medialno-sklepowy, to jest dla mnie raczej obleśne. Jak widzę tego Mikołaja Coca-Coli, który już po raz kolejny przyjeżdża i dzwoni tymi dzwoneczkami, to mimo tego, że Coca-Coli też nie lubię specjalnie jakoś tam. I tak, ale ten Mikołaj jeszcze mnie wprowadza w dodatkową depresję. To zdecydowanie nie jest fajne. No, święta powinny być w domu, jeśli ktoś sobie chce obchodzić, niech sobie obchodzi. Nie potrzebuje tego w hipermarketach.
Wolę, że jesteśmy bombardowani świętami miesiąc przed świętami niż miesiąc po świętach. Więc z tego powodu tak jest rzeczywiście lepiej. Ja lubię świąteczną atmosferę, więc mi to nie przeszkadza. Nawet cieszę się, że jak widzę, jak Nowy Świat rozbłyska, warszawski Nowy Świat rozbłyska tysiącami kolorowych światełek. Myślę wtedy o narodzinach Chrystusa Króla.
Warszawa da się lubić, Warszawa da się lubić, tu szczęście można.